Dzień dobry, witam was wszystkich od nowa. Jak już wcześniej obiecałem, zacznę robić teraz poradniki. Pierwszy poradnik będzie, będę, będę pokazywał same takie najpotrzebniejsze rzeczy, żadnych kabli, nic takiego. Ale w najbliższym, na, na, na samych poradnikach będzie już coraz bardziej skomplikowane rzeczy. To jak, tak więc, na początku robimy z czterech bloczków drewa, drew, drzewa robimy desek. Z jednego bloczku można zrobić cztery deski. Z, z szesnastu bloczków drewna można zrobić craft boxa, na którym będziemy robić, będziemy robić wszystkie inne potrzebne rzeczy. Craft box wygląda jak zwykły klocek. Dobrze, używam prawym przyciskiem myszy i deski. Żeby zrobić, żeby zrobić patyki, trzeba ułożyć jedną deskę nad drugą deską. Są deski, e, patyki. No dobrze, żeby zrobić, żeby zrobić topór, e, żeby zrobić kilof, trzeba mieć mm, trzy deski, dwa patyki. Trzy deski i dwa patyki. Żeby zrobić motykę, dwie deski i patyki. Żeby zrobić łopatę, jedna deska na dwa patyki. A żeby zrobić, żeby zrobić topór, trzy deski, trzy deski o, naokoło tego. Teraz sobie też. Tak się robi skrzynię. Jak się położy jedną skrzynię obok drugiej skrzyni, to się robi duża skrzynia. Drabinę robimy, ta, owa, tak robimy płytkę naciskową, która się przyda w późniejszych poradnikach. A tak robimy pół bloczek drewna. Teraz w miejsce, w miejsce desek, płyt, tych bloczków desek, wstawcie patyki, wyjdzie wam drabina. W miejsce bloczków, to, o, tak się właśnie robi drabinę, tylko trzeba zamiast desek ustawić patyki. Dobrze, to do zobaczenia. Obiecuję, że będą następne.